Download.net.pl.
Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. W tym filmie pokażę Wam, jak stworzyć własną czcionkę dla urządzeń Huawei pracujących na Androidzie z nakładką Emotion UI. W sieci znajdziemy dużo czcionek do pobrania na nasze urządzenie, ale nie zawsze znajdziemy tą, która nam się podoba. Ja pokażę Wam, jak wziąć taką zwykłą czcionkę w formacie TTF i dostosować ją do naszego telefonu. Będziemy do tego potrzebować gotowy plik z gotową czcionką dla naszego urządzenia. Ja w tym celu skorzystam sobie z motywu, który dodaje czcionkę Helvetica i będziemy potrzebować oczywiście naszego pliku z czcionką, którą chcemy zainstalować w naszym urządzeniu. Kilka uwag co do czcionki, którą chcemy zainstalować. Musi ona posiadać polskie znaki, bo inaczej teksty w telefonie będą się wyświetlać bez polskich ogonków. Po drugie, czcionka musi być w formacie TTF. I takie czcionki możecie bezpłatnie ściągać z serwisu fontsquirrel.com. A więc do dzieła. Najpierw ściągamy sobie naszego gotowca z czcionką Helvetica, którego użyjemy do naszej własnej modyfikacji. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Po ściągnięciu uzyskamy plik z rozszerzeniem HWT. Na razie ten plik sobie zostawiamy. Następnie z serwisu Font Squirrel ściągamy czcionkę, która ma polskie ogonki i jest w formacie TTF. W moim wypadku będzie to czcionka o nazwie Kapsula. Po wejściu w szczegóły czcionki możecie sobie przejść do zakładki Test Drive i tutaj w tym polu możemy wpisać dowolne znaki, żeby zobaczyć, czy wyświetlają się prawidłowo. Widzimy, że polskie ogonki działają. Klikamy więc w Download TTF i zapisujemy plik zip z czcionką, na przykład na pulpicie. Ściągnięty motyw z czcionką Helvetica ma nazwę flatemui.hwt. Musimy zmienić to rozszerzenie HWT na zip. W tym celu klikamy prawym przyciskiem myszy na tym pliku, wybieramy zmienię nazwę i zmieniamy rozszerzenie z HWT na zip. Dzięki temu możemy zawartość tego motywu otworzyć sobie w dowolnej aplikacji do zarządzania spakowanymi plikami, czyli np. WinZip czy WinRAR. Po wejściu do tego pliku udajemy się do katalogu Fonts i widzimy, że są tutaj wszystkie czcionki wykorzystywane przez nasz motyw. Dokładnie jest tutaj 13 plików z czcionkami. Wszystkie te pliki zawierają w sobie tę samą czcionkę Helvetica, tylko występującą kilkanaście razy pod innymi nazwami, aby po prostu w urządzeniu wszystkie czcionki były podmienione na Helvetikę.
To samo zrobimy z naszą czcionką kapsula. Wypakowujemy plik zip z naszą czcionką i otwieramy wypakowany katalog. Widzimy, że jest tutaj plik kapsula.ttf. Zaznaczamy go lewym klikiem myszy, a następnie tworzymy 12 jego kopii, tak aby w sumie było 13 plików, za pomocą klawiszy Ctrl-C i Ctrl-V. Po kilkunastokrotnym wciśnięciu tych kombinacji klawiszy zauważymy, że mamy teraz kilkanaście plików. Musimy zmienić nazwy tych wszystkich plików na takie, jakie występują obok w tym spakowanym archiwum z czcionką Helvetica. Czyli klikamy w pierwszy plik z czcionką kapsula, prawym przyciskiem myszy, wybieramy zmień nazwę i wpisujemy droid sans chinese.ttf. Pierwszy plik mamy z głowy i robimy to samo dla każdego następnego, czyli podmieniamy nazwy na Clocktopia TTF, Droid Sans TTF, Roboto Black TTF i tak dalej, i tak dalej. Kiedy już wszystkie te pliki będą miały odpowiednie nazwy odpowiadające tym nazwom, które są w pliku zip, to teraz musimy je podmienić. Jest to bardzo proste. Wystarczy, że zaznaczymy sobie wszystkie pliki z czcionką kapsula, a następnie metodą przeciągnij i upuść przeniesiemy je do naszego archiwum zip. Przeciągamy je, upuszczamy, potwierdzamy ich dodanie do archiwum zip i pliki są już podmienione. Teraz każda z tych czcionek to kapsula. Możemy zamknąć nasze archiwum zip. Ostatnie, co nam pozostało, to przywrócić stare rozszerzenie tego pliku, czyli ponownie klikamy prawym przyciskiem myszy na naszym archiwum, wybieramy zmień nazwę, usuwamy zip i z powrotem wpisujemy HWT. Nasz motyw jest już gotowy, ma zaimplementowaną naszą czcionkę kapsula i teraz wystarczy go przekopiować do pamięci telefonu. Podłączamy nasze urządzenie kablem USB, a następnie otwieramy eksplorator plików, udajemy się do pamięci wewnętrznej i tu znajdziemy katalog HW Themes. Wchodzimy do tego katalogu i kopiujemy tutaj nasz plik flatmui.hwt z podmienionymi czcionkami. W Androidzie udajemy się do zakładki Ustawienia, Wyświetlacz, Styl czcionki. Jeśli macie starszą wersję Emotion UI, to będzie to Ustawienia, Wygląd, Styl czcionki. Widzimy teraz na liście, że oczywiście wyświetla się czcionka Helvetica, ale to jest nieistotne. Po prostu została nam nazwa starej czcionki i jej podgląd, ale w rzeczywistości jest to nasza czcionka kapsula. Wybieramy ją na liście i na samym dole potwierdzamy jej ustawienie przyciskiem Zastosuj. Gdy teraz wycofamy się do menu ustawień czy do ekranu głównego, to widzimy, że czcionka wyświetla się prawidłowo i jest to nasza czcionka kapsula pobrana z internetu, a nie czcionka Helvetica, która była pierwotnie ustawiona w tym motywie. W ten sposób możemy ustawić dowolną czcionkę, którą pobierzemy z sieci. Wystarczy po prostu je podmienić w pliku HWT.
Zapraszam do zapoznania się z aktualnościami i artykułami na download.net.pl, a także zachęcam do komentowania i brania udziału w naszych dyskusjach. Dzięki i do usłyszenia.